Ach, te góry, te góry zimą, no. Gdzie jest ta konstrukcja niby? Tutaj. Czy będzie coś jakieś e, robią dzisiaj? No według Google'a nie ma zwolnień, więc nie wiem dlaczego. Aha, no patrzcie, robią, robią, tam u góry jest jakiś dźwig, więc tutaj robią, będą chyba, aha, wall rehabilitation, czyli tak jakby powiększają no ten mur, znaczy mur, no tak jakby, nie wiem, więcej dają miejsca. Prawdopodobnie to nie będzie droga szersza, tylko po prostu ten mur tu tak jakby ten kamień cofali, tak? Aha, czyli okej, no to oni te, te konstrukcje robią. Widocznie, że dzisiaj pogoda jest taka, nie ma tych konstrukcji, tak? Bo nawet na internecie patrzyłem, no to niby te konstrukcje są cały czas w trakcie, tak? Ale może przez pogodę, może przez pogodę nie robią ich, no nie wiem, no nieważne, dobra. Tutaj będzie brake check. Dobra, tak to wygląda. Dobra, muszę, muszę iść do ciężarówki, bo niestety Samsung nie, jak mi przemoknie, to Samsung nie jest wodo, wodoszczelny. Właśnie, przez takie widoki mam ten wkurw, że wszystko jest na, może nie na wczoraj, ale także, no nie mam czasu się zatrzymać. Słuchajcie, no to jest jeden z takich moich ulubionych miejsc tutaj. Ten kawałek, czekajcie, to jest pięćdziesiąt na godzinę. Tutaj bodajże są właśnie e, te konstrukcje, że zamykają drogę, ale mówię, no widzę, że dzisiaj, dzisiaj tu nikogo nie ma, więc, więc nie wiem, nie wiem dlaczego. Tak jak mówię, prawdopodobnie przez pogodę nie pracują, bo tutaj raczej według, e, według e, internetu, tak, według stronki B C, znaczy no, e, nie wiem jaka to strona, strona B C Department of Transportation, no, no nieważne. E, na weekendy zazwyczaj pracują, żeby w tygodniu, wiecie, to w tygodniu jest większy ruch, tak?
Więc nie wiem, nie wiem dlaczego dzisiaj, dlaczego dzisiaj nikogo nie ma. Nieważne. Ech, no niestety. Ale ta droga tutaj jest fajna. Lubię, lubię, lubię ten, ten kawałek jest taki dość uroczy. I czemu e, mógłbym się zatrzymać, tak, trochę zrelaksować się na łonie natury? Dlaczego? Kiedy mogę zapierdalać i czekać, kurde, jak cieć na ulicy, aż mnie wezmą, tak? Three Valley Gap. Zawsze mnie tu interesowało, o co tu chodzi. To jest jakaś taka restauracja, jakieś muzeum, tak na staro wszystko zrobione, ale nie wiem, czy to jest w ogóle otwarte. Nigdy nie widzę turystów. Nie wiem, czy oni to... To jest Ghost Town, tak? Tu to jakaś restauracja to była, ale to ja mówię, to tyle czasu, co ja tu jeżdżę, nie przypominam sobie, żeby tu kiedykolwiek coś się działo. Trzeba by na Google zobaczyć, czy to w ogóle... Co, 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 kto, kto zarządza, co, co się tam dzieje, czy tam w ogóle coś, coś się dzieje w, tej, w tym Ghost Town. Czy to jest prawdziwy Ghost Town, czy to takie bardziej dla jaj zrobione. Ale tutaj mówię, te momenty tej tutaj B C są piękne. O, wysiadł mi <laughs> engine brake. Nie, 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 nie wszedł mi. Zawsze mam engine brake'i włączone. Nie bawię się w włączanie, wyłączanie. Zawsze jest włączony. Jak popuszczam gaz, po prostu automatycznie mnie zwalnia. Na przykład tutaj bym się zatrzymał, tak? Wykąpał. Ale nie, no dlaczego? Dlaczego? Miało być relaks? Nie będzie relaks! Będzie gówniana robota. Będę pierwszy raz w tej firmie od chyba... Ja pamiętam, jak tutaj byłem, no nie wiem, z pięć lat temu. Jak oni dopiero co chyba otworzyli ten budynek, dopiero raczkowali.
Ciekawe, jak to teraz wygląda. No nic, szkoda, że taka... Kurde, jak ja nie, nienawidzę takiej roboty, no. U mnie to ma być proste. Od punktu A do punktu B, ale także po punkcie B mogę się wyspać jak człowiek, wiecie o co chodzi, a nie takie od punktu A, ale nie gotowe, trzeba czekać. Zajechać do punktu B, czekamy, zanim mnie wezmą. Wyrzucą mnie stamtąd. Muszę jakoś koczować gdzieś na ulicy, zanim, zanim będę mógł wyjechać, bo nie będę miał godzin. Wrócić do punktu A, znowu czekać na ładunek, bo nie będzie gotowy. I jechać do punktu C, który będę czekał na ulicy, żeby mnie wzięli. Więc takie, takie naraty, te, te pauzy, ani to, ani to, ani się wyspać, ani to nic zrobić. Nienawidzę takiej roboty, nienawidzę. Niestety po dwudziestu jeden latach trakierki nienawidzę tego typu roboty, no. Więc jak robota po Kanadzie to są tego typu takie skakanie, no to ja, to ja mam gdzieś taką robotę, nie? To tak jak opowiadałem jakiś czas temu, nie udało mi się zjechać na, na Wigilię do domu, ale mówię, dobra, przynajmniej ja miałem do Meksyku pójść i tak dalej i tak dalej, bo nie miało być ładunku i, te, i fajnie, ładnie, dobra. A znaleźli mi jednak wynalazek. <laughs> Ja mówię, ty, takie wynalazki to wiecie, gdzie sobie możecie wsadzić. E, na Wigilię załadować się. Czekałem u klienta z pięć godzin, żeby o ósmej wieczorem wyjechać od klienta. Czy tam nawet nie o ósmej, to chyba o dziewiątej, dziesiątej wyjechałem od klienta, od klienta i żeby zapieprzać na łeb, na szyję do czwartej rano, żeby zrobić, żeby dać ten ładunek tam jakiemuś, nie wiem, jakiś, jakiś tam teamowi, tak? W moim obsadzie mówię, no kurwa, co jak co. Tak mnie wrobili w balona, jeżeli chodzi o Wigilię. Ja mówię, tak ja, jak ja mam takie Wigilię spędzić, to ja, to, to ja dziękuję, nie? Żebym wolał, kurde, nic nie robić. Wiecie, no, już nawet na truckstopie spędzić, tak? Już i tak nie, nie wrócę do domu. Ale to jest transport, tak? Tylko że u nas coraz częściej takie, takie kurde, niewygodne ładunki e, się robi. To mi, to mi, to mi troszeczkę zaczyna To, to w takich warunkach, że jak ja wiem, że perspektywa następne dwa dni to będzie właśnie takie skakanie, a tu niewyspanie się, a tu na ulicy ileś godzin czekać, a potem tam, potem spieprzaj stamtąd, kilka godzin spania, kombinacje. Sama perspektywa, e, po prostu już to mi się odechciewa jazdy, tak. Wiem, wiem, marudzę, ale powtarzam, po dwudziestu jeden latach na ciężarówkach, na ciężarówce, na, tra-, na trakach, na, jako kierowca, to staje się człowiek wygodny, no. Ja już swoje wyjeździłem. Tego typu ładunki takie gówniane, nie? Dobra, no nieważne. Słuchajcie, za trzy kilometry. Ładne, ładne tereny. Oj, telefon mi się przegrzeje, więc prawdopodobnie mi, zanim dojadę, wyłączy mi kamerkę. No tak to jest, te, te nagrywanie w sześćdziesięciu klatkach cztery K bardzo przegrzewa Samsunga niestety. Ładne tereny, ładne tereny, no. Miało być na relaks, żeby sobie, nie wiem, na łonie natury odpoczął. No ja wiem, to nie jest turystyka trakerka, wiem, wiem, wiem. Ale mam prawo chyba marudzić, <laughs> jak coś nie odpowiada. Dobra. Za dwa kilometry. O, mówię, tutaj byłem, no. Ciekawe, kiedy to było, z pięć sześć lat temu też chyba wtedy, nie pamiętam, ale wtedy to mi się udało. O, to będzie sześć lat. O, Prince jedzie następny. Ciekawe, ciekawe jak tamte Prince'y dostały ładunki, bo, bo ten, co ja mam, a co miałem mieć, no to to ludzie, to też to, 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 o dupę rozbić, tak? Więc ciekawe, dlaczego mi dali takie najgorsze ścierwo. No ale dobra, już nieważne. Się zdaje, że po prostu dali jak idzie i tam nikt się nie zastanawia. Dobra, temu damy to, temu damy to, po prostu. Jeden będzie miał ład-, lepszy ładunek, łatwiejszy, a drugi tak jak ja, akurat mi tak wyszło, że, że mam takie gówno, nie? Dobra, słuchajcie, tutaj gdzieś chyba ten biały budynek, jeżeli dobrze widzę. Veg Pro, tak. Ale to oni się rozrośli troszeczkę.
Ostatnio jak tu byłem te sześć lat temu, to chyba tylko zamianę naczep też robiłem. Z powrotem do Montrealu. Ale to, ale to był jeden budyneczek. A teraz to widzę, że to już jest, to jest cały, cały kompleks tutaj. Dobra, jak to będzie wyglądało teraz? Jak to będzie... Jak to będzie wyglądało? Rzecz Pro. Dobra, naczepy jakieś są. Nie pamiętam, jak tutaj to... Nie pamiętam, jak to tutaj to działa. Jak to tutaj działa? No dobra, będę musiał się przejść. Za cholerę nie pamiętam, jak to tutaj działa. Trzeba by zobaczyć na moich starych filmikach, bo na pewno prawdopodobnie nagrywałem to. Bo jeżeli dobrze pamiętam, to była trasa właśnie, że nie jechałem do Ameryki, tylko z powrotem do Montrealu, czyli po prostu zamiana naczep i z powrotem Montreal. To był perfekt, perfekt trasa, nie? Ale dobra. Gdzieś tutaj będę musiał dorwać. Gdzie tu się wchodzi? Jak to tutaj działa? Gdzie tu jest biuro? Hmm. O, receiving, dobra, czekajcie, czekaj, to, ale nie, nie receiving, to ja mam shipping. Receiving nie. I tak jakby tutaj nie za bardzo coś tutaj to wyglądało. Trochę tutaj ludzi widzę, że jest, ale jest shipping, no dobra. Zobaczymy, jak to wygląda. Jakaś jedna naczepa jest, co ma... Czekajcie, tu jakiś gostek jest, nie chcę go blokować, więc podjadę dalej. Jest jedna naczepa, dwie naczepy są. E, no to trochę tutaj tego jest. Czy ja najgorsze ścierwo na pewno dostałem, kurde. No nic. Ale cholera jasna. No dobra, e, ładunek jest gotowy. Jedyny plus, że oni jutro są zamknięci. Więc, mu, więc mój ładunek, który mam jutro niby o tej szóstej wieczorem odebrać, on będzie, on będzie, on już jest praktycznie już chyba nawet gotowy. Czekajcie, to chyba ta naczepa tutaj, te dwa osiem zero jeden osiem.
No tak, ale... O, dobra. Wytłumaczę później, o co mi chodzi, bo... No to jest duży plus, to jest bardzo, bardzo duży plus, no ale to... I tak, i tak będę trochę uchrzaniony z czasem, ale dobra. I oni tutaj używają czterech firm, widzę. Prince jest jedną z nich, dobra, gdzieś tutaj między... No, tam jedna Prince jest z tyłu. Niebieskie, tak? Dobra, no to ja tutaj się cofnę, no bo... Ktoś mówi na niebieski kolor. Niebieskie te. Tu jest też Prince jeden. Dobra, tutaj dam tak troszeczkę czerwony, żółty. Aha, dobra, to ja rozumiem, jak oni to robią. To jest czerwone. Okej. Tak, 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 oni tu mają czerwone. To jest tu, żółte jest tu i niebieski to tutaj, gdzie się cofam. Okej, dobra, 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 dobra. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Żeby nie... Okej. No dobra. Dzisiaj. Dzisiaj. Dzisiaj! Kurwa! Pierdolona! Post trip, kurwa! Ja pierdolę. Czekaj, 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 nie, to, to są jaja. Nie, to są jaja, man. Nie, ten, ten, ja Boże, jakie grzechy. Za jakie grzechy, man. Dobra. Pre, pre in post trip. Dobra, Jezus Maria. Ludzie, za jakie grzechy ja takie coś muszę przechodzić? Ach, pierdolona, czekaj. Jaki... Nie. Się zacina to gówno. On duty, nie żadne driving, man. Ja pierdolę. Ludzie, za jakie grzechy?
To jakie grzechy, kurwa! Kurwa mać! Z tego wychodzi, to jest ta moja naczepa na dzisiaj, to jest ta moja na jutro, która już jest załadowana. Czy oni tak to zorganizowali? No dobra, no.
Dawno nie jechałem tą drogą. Niestety będę musiał się przebijać przez miasto Kelowna. Och, tam ruszanie czasu, to jest same światła. Dobra, słuchajcie, o co chodzi z ładunkiem, czyli no mniejsza panika, tak? Jednak, dobra, dzisiaj będzie jak będzie, tak? Te koczowanie na ulicy i tak dalej. i tak dalej. Ale jak tylko będę miał z powrotem godzinę, to wracam tutaj i ta naczepa będzie gotowa, więc to nie jest tak, że, że nie będzie gotowa, więc to jest, no, troszeczkę mi to poprawiło ten humor, tak? Więc, więc, no i tak, i tak, e, troszeczkę nastawiony byłem na bardziej relaksową robotę, ale dobra, dzisiaj uchrzanie, ten dzień, takie spanie na raty i tak dalej, i tak dalej. Jutro już bardziej będzie normalny dzień po prostu, tak? pięćset kilometrów, czy tam pięć godzin, tam czterysta kilometrów, ale pięć godzin tu się jedzie. Z Vancouver tutaj, potem sześć godzin do Calgary i więc no taki, jutro będzie taki pełny dzień, tak, jedenaście godzin, ale na tyle będzie, że jutro już normalnie będę spał, normalnie stanę, nie będzie jakiegoś koczowania na ulicy, tylko normalnie na truck stopie, więc, więc, więc trochę paniki było, trochę wkurwu było. Dzisiejszy dzień jest spieprzony, ale jutrzejszy już będzie normalny, no.